Siemaneczko, moi drodzy widzowie, oto już czwarty odcinek z naszej serii. Niestety nie udało mi się kolejnego programu znaleźć. Bandicam może nagrywać drugie filmy, jak zapłacę, a z racji tego, że ja nie będę płacił, chyba będę robił każdy odcinek po 10 minut. Uff, będzie kurde 500 odcinków z tej serii. Dobra. W ostatnim odcinku zakończyło się na tym, że spadłem przez tą dziurę i wtedy film się skończył. I odkryłem coś takiego. No nieźle, co nie? Więc mamy milion żelaza. To mi się bardzo podoba, bo milion żelaza się przyda. Chyba każdemu się przyda milion żelaza. Bo jest tutaj tego bardzo dużo. Więc nie wiem, jak to zrobić, żeby nie było tego echa. Bo naprawdę, przynajmniej jak ja to oglądałem, to uszy mnie bolały. No tam... <laughs> O kurde. Kopiemy żelazo. Teraz muszę zrobić szybko takie małe. Pa, pa, pa. Kurw! Mhm. Jakbyście coś widzieli. Dlatego będę starał się dużo pochodni rozstawiać. Tu jest duże złoże żelaza chyba. Na razie ten chyba film nazwę Jaskinia żelaza i tutaj będę tylko samo żelazo w dzisiejszym odcinku kopał. Więc nie wiem chyba, a w następnym odcinku może będę nawet rzucał dziennie. Jeśli mi czas pozwoli. Wow. O, tam jest... Jaka to jest wielka jaskinia, czy by to widzieli? Ta jaskinia jest ogromna. Nie! Szkielet.
Muszę tutaj te żelazo wykopać. Kurde! No nie! Chodź tu! Nie! Spadło! Kurczę. Jeszcze te creepery tu. Sobie możesz sobie nawet wybuchnąć możesz, wiesz, ale nie przeszkadza. Mi. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Dobra. Tu może być naprawdę dużo fajnych rzeczy, dlatego ja chcę tutaj zejść. Nie! O, tak, dobra, skill. Nie. Ciśniemy go. Dawaj go. Dawaj gnoja. Dobra. Żartowałem, tak naprawdę mam bardzo duży problem. I to naprawdę bardzo duży problem. Nic tu nie widać. Diaksy! Kurde. Dobra, teraz robimy typowego takiego speedruna. Dobra, nie. No. O. Tak. Tak. Czekamy. Wiecie co? To ja wam zrobię pauzę. Dobra, przepaliłem sobie trochę, to teraz możemy zrobić... Dobra, nie. Teraz zrobimy tak, tak, tak. I może zrobimy coś takiego. Uuu, ja wiem, co się bardzo nam przyda. No. Teraz jestem tak uzbrojony, że nikt nie ma do mnie podjazdu. No, no co?
O nie! Dobra. On mi ziemniaka wydrobił. Już myślałem, że golda. Dobra, ale tu jest coś fajnego. Teraz zjem, żeby żaden lamus mnie tutaj nie zaatakował. Jeden, ale diament! I ja pierdzielę, jakie to jest ogromne. Tu jest kopalnia opuszczona! Ja to będę w 4 odcinki zwiedzał tą jaskinię, bo ona jest taką... Kolejny! No słuchajcie, taki ser...
To szpabetki jest.
O! Słuchajcie. Kurde, tam jest dużo mobów, ale ta jaskinia jest ogromna, no. Wiecie, ja muszę teraz uciekać, bo ich tutaj jest normalnie milion. No nie! Jest! O, nie miałem wyjścia. Musiałem tak zrobić. Tu jest za dużo mobów. Tutaj już nic nie mogę znaleźć. Znaczy jest pełno rzeczy, ale moby przeszkadzają. Nie mogę nic zrobić praktycznie. Chciałbym jeszcze trochę tego żelaza pozbierać, ale widzę, że się nie da. Idź stąd! Ja cię tu nie zapraszałem. Te zombiaki są aż tak głupie. Dobra. Myślę, że tyle mi wystarczy. Teraz kolejne diamenty. O, dobra. Na pewno jeszcze tutaj będę robił odcinek z tej kopalni, ale jak na razie ja po prostu muszę się gdzieś skryć, bo tu jest Kopalnia jest ogromna. To jest farma diamentów, ale jest tyle mobów, że jest po prostu bardzo ciężko. Ej, nie, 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 nie przychodź tutaj! Nie dość, że nikt cię nie lubi, to jeszcze nikt cię tu nie zapraszał. Tu jest w ogóle jakaś kolejna część tej kopalni. To jest ogromne. Dobra. Jak na razie to by było na tyle tego odcinka.